Witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałem dzisiaj zrobić taki poradnik dotyczący zwiększenia FPS-ów w grze CS:GO. Postaram się go zrobić jak najbardziej kompleksowo, będzie tutaj opowiedziane o wielu różnych rzeczach, także mam nadzieję, że nawet jeżeli już oglądałeś dziesiątki takich poradników, to dowiesz się czegoś mimo wszystko nowego. Więc tak, zacznijmy od takich najprostszych rzeczy. Na FPS-y w grze CS:GO bardzo wpływa procesor. Co za tym idzie, przydałoby się o niego zadbać. Więc otwórz swój komputer, zobacz, czy nie ma tam przypadkiem tony kurzu, odkurz go. Jeżeli masz taką możliwość, to sprawdź, czy po prostu pasta termoprzewodząca na procesorze nie jest już tak uschnięta, że jest twardsza niż bułki w Biedronce, bo mogło się tak zdarzyć, że na przykład nie wymieniałeś tej pasty już parę lat i ta pasta ze stwierdzeniem termoprzewodząca już może mieć bardzo mało wspólnego. Także proponowałbym zacząć właśnie nie od programów, nie od ustawień, tylko od skrzynki. Czyli weź sobie tam kompresor albo coś takiego, przeczyść sobie tą skrzynię, zobacz, czy nie ma kurzu nigdzie i co najważniejsze, właśnie zadbaj o wentylator na procesorze oraz pastę termoprzewodzącą. Zobacz, czy również ten wentylator na procesorze ma szansę się kręcić, czy nie jest tam gdzieś, nie wiem, przytkany cokolwiek, bo wiadomo, jak temperatura skacze, to wydajność spada. Kolejna sprawa. Jeżeli ktoś potrafi to zrobić, może spróbować podkręcić procesor. Ja na przykład podkręciłem swoją i5 2400, którą wiele osób mówi, że się nie da podkręcić, ja to zrobiłem. Zdjęcia będziecie mieć pokazane na ekranie. To również daje wzrost wydajności, ale jest to dosyć ryzykowne, bo wiadomo, złe chłodzenie albo coś takiego i możecie się pozbyć procesora, bo jest to możliwe. Albo jeżeli nie pozbyć, to zmniejszyć bardzo jego żywotność. No chyba że ktoś faktycznie wyłączy wszystkie zabezpieczenia i go podkręci do 5 GHz, no to za chwilę może się tylko skopcić. Okej. Mamy te takie najważniejsze rzeczy. Co teraz? No teraz polecam wejść sobie i wpisać UNPARK CPU w Google. Wyskoczy wam taka oto stronka i na niej przydałoby się znaleźć <clears throat> właśnie coś takiego jak UNPARK CPU App. Pobieramy sobie to, wypakowujemy. Klikamy tutaj UNPARK CPU, klikamy Check Status I w tym momencie sprawdza się nam status naszych procesorów, naszych rdzeni procesora właściwie, no procesorów. Mamy tylko jeden procesor, no chyba że ktoś ma płytę główną pod serwery, no to może mieć więcej tych slotów. W tym momencie jest sprawdzane po prostu, czy nasze procesory są już, że tak powiem, odparkowane. Trwa to chwilę, ale jest to naprawdę bardzo dobry sposób na zwiększenie FPS-ów. Więc po prostu sami widzicie, ja mam tutaj status unparked, wy będziecie mieli prawdopodobnie parked, więc klikacie tutaj unparked all czy all i w tym momencie już wasze FPS-y powinny trochę skoczyć. Ok, mamy to. Kolejna sprawa. Sterowniki. Patrzycie, jaką macie kartę graficzną w komputerze, czy to macie Nvidia, serii Nvidia, czy macie AMD, nieważne. Sprawdzacie model, wchodzicie sobie na internet i wpisujecie na przykład, nie wiem, w moim przypadku GTX 1060 sterowniki. Proszę bardzo, wchodzimy sobie na stronę Nvidia, pobieramy te sterowniki i instalujemy najnowsze. Czasami bywa tak, że sterowniki po pobraniu potrafią obniżyć wydajność, ale zazwyczaj jest to później łatkowane, więc najlepiej mieć zawsze najnowszy sterownik. Kolejna sprawa. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku AMD, ale po zainstalowaniu sterowników Nvidia możemy wejść sobie w panel sterowania Nvidia i tutaj mamy coś takiego jak po prostu będziecie mieć ustawione użyj ustawień aplikacji 3D, a wy sobie klikacie stosuj preferencje użytkownika, podkreślając i tutaj zaznaczacie wydajność. Klikacie sobie zastosuj, czekacie chwilę i w tym momencie już mamy zwiększone jeszcze bardziej te klatki. Ok, jeżeli to już zrobiliśmy, możemy sobie jeszcze zrobić coś takiego jak wejść w system, uruchamianie. Jeszcze jak do tego można wejść, bo jeszcze jest kilka sposobów na to. Możecie na przykład wejść sobie, przytrzymać Windows plus R i wpisać msconfig. Również wejdziecie do tej zakładki i tutaj macie coś takiego jak uruchamianie. W starszych wersjach systemów niż dziesiątka, chociaż w ósemce chyba też to jest, będziecie tutaj mieli listę rzeczy, które uruchamiają się wraz ze startem systemu. Natomiast w dziesiątce klikam sobie tutaj otwórz menadżer zadań i w zakładce uruchamianie musimy sprawdzić, co nam się uruchamia przy starcie komputera. Jeżeli nie chcemy, żeby się nam to uruchamiało, to to wyłączamy. Dlaczego? Dlatego, że później możemy zapomnieć to wyłączyć na przykład i jeżeli uruchamiamy naszego CS-a, to tam również te FPS-y się zmniejszają.
Ok, mamy to. Dobra, więc wejdźmy sobie teraz do panelu sterowania, kliknijmy system i mamy tutaj magiczną opcję jak zaawansowane ustawienia systemu. Wchodzimy sobie w to, klikamy tutaj wydajność i możemy ustawić coś takiego jak dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Zaznaczamy to, nasz wygląd naszego Windowsa ogólnie się pogorszy, ale również wpływa to w jakiś tam sposób po prostu na wydajność po prostu naszego komputera. Więc również jakiś to będzie mieć wpływ na naszego CS-a. Ok. Jeżeli już to zrobiliśmy, możemy pobrać dwa programy. Jeden jest według mnie obowiązkowy, drugi nie bardzo. MALWAREBYTES, pierwszy program. Odpalamy go sobie. Mam nadzieję, że on mi się tutaj odpali. Ok. I mamy tutaj coś takiego jak menu główne. I możemy sobie zeskanować nasz system. Zanim go zeskanujemy, prawdopodobnie program poprosi nas o to, abyśmy zaktualizowali bazę danych, to znaczy bazę danych wirusów. I skanujemy ten nasz komputer. Skanujemy go w celu znalezienia jakichś programów typu wirusów typu malware. Po prostu mogą być w naszym systemie różne pliki, które szkodzą wydajności. Na przykład, nie wiem, czy mieliście takie sytuacje, aczkolwiek zdarzało mi się kiedyś, że miałem takiego wirusa, który po prostu obciążał mój procesor. Obciążał mój procesor do stopnia powyżej 50%. Był to tak zwany miner, czyli wirus, który po prostu sobie kopał bitcoiny na moim komputerze. Musiałem się go pozbyć i mój komputer od razu przyspieszył. Także polecam sobie tutaj sprawdzić w menadżerze zadań, co wpływa na zużycie waszego procesora, bo może jest tutaj właśnie taki oto kopacz, który sobie kopie dla kogoś bitcoiny, a wy o tym nawet nie wiecie. Jest jeszcze drugi program tego typu, ale tutaj już polecam uważać z tym programem. Jest to program COMBOFIX, który jest według mnie genialnym programem, bo naprawdę po uruchomieniu go zazwyczaj wywalało wszystkie wirusy, jakie tylko mogą być, ale trzeba używać go z głową. Także odradzam, jeżeli ktoś nie jest pewny, co robi, to nie używać, ale jak już ktoś użyje, to podejrzewam, że naprawdę wszystkie wirusy, jakie tylko by tam miał, zostaną wywalone z systemu. Ok, kolejna sprawa, jaką możemy zrobić, to wejść sobie do Steama, biblioteka, właściwości Ustawić opcję uruchamiania i tutaj wam wkleję w opisie listę komend, które w jakiś tam sposób przyspieszą waszego CS-a. Przede wszystkim no jest tutaj na przykład szybsze, znaczy preładowanie map, co sprawia, że powinno się w miarę szybciej wszystko wczytywać, powinny być mniejsze te opóźnienia. Również jest tam komenda, która po prostu odpowiada za to, na ilu rdzeniach jest uruchomiony CS i tak dalej, więc to będziecie mieć wszystko w opisie. Więc tutaj sobie to wklejacie, ustaw opcję uruchamiania, klikacie OK i działa. I teraz przejdźmy już do samej gry. Ja już sobie uruchomię. Mam nadzieję, że tutaj się wszystko nagra. Powinno raczej się nagrać wszystko. I teraz tak. Wchodzimy sobie w CS-a. Ja wam podam w opisie mapę. Jest to mapa, która się nazywa, już wam tutaj mówię, FPS Benchmark. Już wam tutaj tą mapę podam. Wchodzimy sobie na tą mapkę. I jest to mapa, jak sama nazwa mówi, która sprawdza nasze FPS-y. Jak to tam wygląda? Ona wyciska po prostu full wydajności z naszego komputera. Ja jako że teraz nagrywam, to ta wydajność nie będzie jakaś gigantyczna, ale jak sami widzicie, mój komputer wyciąga tutaj na tej mapie no powyżej 500, nawet powyżej 600 FPS-ów. Co robimy na tej mapce? Podchodzimy sobie tutaj do tej Helpful Commands that might increase your FPS. Ok, no i tutaj sobie wybieramy Recommend Value. Strzelamy sobie do tych wszystkich punktów i klikamy Save. Ok, mamy to. Co jeszcze warto zrobić w samym CS-ie? Wejdźcie sobie w opcje i pierwsze audio. Jeżeli ktoś naprawdę ma duży kłopot z FPS-ami, prawdopodobnie masz tutaj ustawione słuchawki stereo z HRTF. Naprawdę to potrafi zmniejszyć FPS-y o dosyć, dosyć naprawdę spory poziom, więc jeżeli wyłączysz sobie te słuchawki z HRTF i włączysz na przykład słuchawki stereo, to wtedy te FPS-y powinny być większe. W niektórych przypadkach niektórzy mi mówili, że naprawdę podniosło im te FPS-y o bardzo, bardzo duży poziom. Ok, kolejna sprawa to ustawienia video. I tutaj jest zalecane raczej, aby ustawić sobie na wysokie jedynie ogólną jakość cieni, całą resztę możecie dać na niskie i naprawdę te ustawienia sprawią, że naprawdę poczujecie różnicę. Także jeżeli ktoś miał na przykład na średnich, przeszkadzało mu to, że ma tak mało FPS-ów, a naprawdę ta grafika nie jest mu tak bardzo potrzebna, może sobie ustawić na niskie. Tylko pamiętajcie, ważna sprawa. Nie zapominajcie, że to musi być uruchomione. Jest to renderowanie wielordzeniowe. Sami zobaczcie, co się stanie, jak to wyłączę. Patrzcie na moje FPS-y. Spadły do 200. Uruchamiam to. I proszę bardzo, ponad 400. Także polecam to. I jakość cieni też sobie zostawcie na wysokie, z racji na to, żeby lepiej widzieć przeciwnika. Ale tutaj szczegóły modeli, szczegóły efektów, detale shadera. Detale shadera to wpływa na skiny, jak macie jakieś ładne skiny, one się lepiej świecą na bardzo wysokim, ale nie jest to potrzebne do FPS-ów. Tutaj możecie powyłączać te rzeczy. I tak, wydaje mi się, że jest to naprawdę już wszystko, co można powiedzieć o tych ustawieniach. Wydaje mi się, że powiedziałem o wszystkim. Pokażę wam teraz, jak to wygląda u mnie w przypadku mapy Dead 2. Zawsze mówicie, jeżeli mam odpalonego streama, no po prostu słabe FPS-y masz i tak dalej. Wiadomo, no, gram w końcu na odpalonym OBS-ie, więc tutaj te FPS-y mogą być mniejsze. Ale pokażę wam, że po tych wszystkich zabiegach naprawdę mój komputer osiąga jakieś tam w miarę przyjemne FPS-y. I są one większe niż to, co widzicie na streamach. Także, żeby nie być gołosłownym, to wam tutaj pokażę, że po prostu wszystko tutaj śmiga. Tylko mi się mapa załaduje, a kiedy się załaduje, to nie wiemy. Ale to powinno być już za moment. Ok, jesteśmy już na mapie Dead 2. Sami zobaczcie, no te FPS-y są jakie są, bo mój komputer niestety jest obciążany przez procesor. To znaczy procesor nie daje rady za nim nadążyć, ale sami zobaczcie, że te FPS-y są dużo większe niż to, co widzicie na streamie i tak naprawdę w dodatku jeszcze jestem w trakcie nagrywania, także no te FPS-y są dużo, dużo lepsze. I myślę, że każdy, kto skorzysta z tych moich porad, również nie będzie zawiedziony i te FPS-y u niego będą dosyć dobre. Co jeszcze zauważyłem bardzo fajną sprawę, mianowicie jak mamy ustawiony monitor komputerowy, FPS-y są jakby mniejsze, to raz, a dwa, gra wygląda ciemniej. Mimo to, jak uruchomimy sobie telewizor, to naprawdę bardzo fajnie to wygląda i te FPS-y są już lepsze, więc tutaj taka ciekawostka, jakby ktoś sobie chciał skorzystać. No cóż, myślę, że poradnik jest naprawdę ok. Powiedziałem chyba o wszystkim, o czym miałem powiedzieć. Komendy będziecie mieć w opisie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, możecie zostawić łapę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.